Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was. Także jeśli chcecie wygrać takiego skina, zostawiacie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. Ja jestem dzisiaj na G4Skinsie i oczywiście na początku filmu zapraszam Was do wpisania sobie kodziku Esteban w zakładce. Tutaj klikacie sobie plusik, wchodzić, nawet jeśli macie kogoś innego kod, możecie sobie zmienić, wpisać kodzik Esteban, użyć kodu i nie dość, że dostajecie pieniążki na otwarcie skrzynki, to jeszcze 5% do wpłaty. A w dzisiejszym odcinku, jak widzieliście na początku, będę sobie otwierał skrzynkę z Masterpiece'em na 15%. Mam tysiaka i będę sobie polował ogólnie na Masterpiece'a. W skrzynce da się trafić tylko field tested za 125 zł, ale 15%, a płacimy dwie dyszki. Zobaczymy, ile się uda trafić takich. Później może na upgraderze może jakiś lepszy stan się uda zrobić. Zobaczymy. Dobra, myślę, że mogę otwierać jako pierwszą skrzyneczkę, znaczy jako pierwszą. I w pierwszej niestety nie trafiamy. No wiecie, 15% nie jest to zbyt dużo, dlatego w sumie po 3. Po 3 sobie będę takie otwierał, łącznie 45%. O, tutaj wbiłem 45 poziom. I trafiamy. Trafiamy jednego i to jest już proficik, także bardzo fajnie. Myślę, że po 3 w sumie mogę otwierać, bo płacimy 7 dyszek, a jak się trafi jeden, to jest fajny proficik. Tym razem niestety nic nie trafiamy. Dobra, kolejne 3. Mam nadzieję, że uda się wyjść na proficie dzisiaj. Zobaczymy. A, jest jeden. No mogło być dwa, ale niestety jest jeden, ale wiecie, zawsze jak jest jeden, to jest profit. Naprawdę, spoczko, niech tak sobie leci. I niestety tym razem 0. No widzicie, raz jest jeden, raz 0, dlatego kurde. Otworzę 5, otworzę 5 i zobaczymy, czy uda się trafić przynajmniej dwa, bo jak teraz nawet jak trafię jednego, to jest profit, a jak trafię dwa, to już będzie fenomenalnie. A trafiam jednego niestety, ale jest proficik, zawsze to jest coś. Dobra, w sumie mogę otwierać po 5. Zobaczymy. Zobaczymy, jak wyjdziemy z pieniążkami na sam koniec. Kurde, teraz nie mamy ani jednego, no słabo, bo wiecie, jak nie trafiamy przy 5, to jest naprawdę słabo, bo to jest strata stówki. A takiego czegoś nie chcemy. Dobra, mamy dwa masterpiece'y i to będzie zysk 140, czyli widzicie, no może, jakby teraz dało dwa, to by było super. Teraz nikt da przynajmniej jednego na pewno. I widzicie, no teraz nie daje. No i to jest najgorsze, że raz daje dwa, raz daje nic. I wtedy jestem na zero. A myślę, że jednak teraz jestem w plecy, bo ile mam tych masterpiece'ów? No zobaczcie, po raz kolejny nie trafiamy i zostaje mi 148 zł. I ostatnie otwarcie po 5. Zobaczymy.
Czy uda się coś fajnego wycisnąć? Przeleć. Dobra, no jest niestety jeden, ale to jest profit. To jest zawsze te 15 ziko. I myślę, że ostatnią skrzyneczkę na 15% mogę sobie otworzyć. Zobaczymy, czy na upgraderze da się zrobić lepszego. No i niestety nie trafiamy. Dobra, przejdźmy sobie na upgrader. Ile mamy? No 3, 4, 5, 6. Raz, dwa, tak, 6, 6. No, czyli jesteśmy w plecy z 3 stówki, także słabo. Wiecie co? Pójdę sobie na kontrakt. I ten sheet sobie tutaj dam na kontrakcik. Dobra, możemy to pominąć. Trzeba się tego jak najszybciej pozbyć. I może coś fajnego jeszcze się uda wykręcić na tym upgraderze. Możecie pisać w komentarzu, na jaką broń mam polować. Naprawdę jest sporo broni, na które myślę, że mogę zarzucić okiem, że tak powiem. Dobra, mamy wszystko. I teraz tak. Dobra, podpiszemy jeszcze to. Mamy jeszcze jakąś nalepeczkę. Za 10 ziko, dobra, spoczko. I w tym momencie w ekwipunku mamy 770 zł. Możemy zrobić kontrakt i max 2 koła, ale pójdźmy sobie na upgrader i wpiszę sobie Masterpiece'a. Jest Factory New za 443 ziko. Myślę, że możemy sobie spróbować na 50% Masterpiece'a na lewą stronę. O Jezus, i jest niestety prawa i dwa Masterpiece'y w tym momencie spaliliśmy. Dobra, zrobimy coś takiego. No teraz musi siąść. Dam teraz znowu na lewą stronę, proszę. I dobra, to nam siada na 49% bodajże tak było. Ale mamy Factory New Masterpiece'a i w sumie to, co chciałem w tym odcinku, już osiągnąłem. Ale niestety, wiecie, jesteśmy w plecy, dlatego otworzę sobie skrzyneczkę złotą. Pamiętajcie, że na G4Skinsie macie coś takiego jak poziomy i możecie sobie trafiać naprawdę fajne skinki. Ja teraz sobie trafiam Monkey Businessa, no ale 8 ziko mamy zawsze to coś. Mamy go w ekwipunku. I co? Myślę, że tego Masterpiece'a sobie już zostawię. Możemy sobie zrobić kontrakt za 260, minimalnie 150, maksymalnie 650. I mamy Maka, który raczej drogi nie będzie. 164 ziko, czyli no jesteśmy w plecy. Dobra, takiego Maka, wiecie co, zrobimy sobie tak, że sprzedam sobie jeszcze tego Maka. Pójdę na swoje skrzynki. Pójdę na swoje i otworzę jeszcze 5 skrzynek z Masterpiece'em. Fajnie by było, kurde, jakby jeszcze poleciał. Chociaż jakby dwa teraz poleciały, byłoby kozacko. I widzę, że mamy dwa, przepraszam za to powiadomienie, mordeczki, ale mamy dwa Masterpiece'y i to już jest 140 zł profitu. Naprawdę, jest pokczampik. No i właśnie takiego czegoś chciałem. Mam jeszcze 6 dyszek, to 3, 4, nie, nie dobra, 3. 3 akurat. Zobaczcie, 67,20 i akurat starczyło i 3 skrzyneczki dają nam 0. Niestety 0 masterpiece'ów. No i co? Mamy... Dobra, weź, wiecie co, zrobię sobie kontrakcik.
Z tych dwóch. 250 minimalnie, 150 maksymalnie 600. Proszę. Jest kałaszek. Za 230. No, czyli troszkę w plecy z tego kontraktu. Dobra, mamy tego Masterpiece'a, także go już sobie zostawiamy, tak jak mówiłem. I możemy sobie upgrade'ować tego kałaszka. Dobra, to nam siedzi. Siedzi nam akacz za 300 zł. I wiecie co? Co by tu zrobić? Dobra, wiecie co? Zrobimy tak, że jeszcze na szybko sprzedam tego kałaszka i otworzę 10 tych skrzynek. Otworzę 10 skrzynek z Masterpiece'em. Ile to wyjdzie? Ile to wyjdzie? 225 zł. Dobra, otwieramy i zobaczymy, ile się uda trafić. Mam nadzieję, że z dwa na pewno. Dobra, tu... Oj, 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 niestety jeden i to jest strata 100 zł. Fatalnie, fatalnie. Dobra, upgrade'ujemy to na 400. 26%. Hamuj. Ajajaj. Zobaczcie, jak było blisko, ale no niestety. Dobra, mamy 79 ziko, to akurat na koniec trzy takie skrzyneczki sobie polecą. Zobaczymy, czy siądzie. Ważne, że mamy już tego Factory New w ekwipunku, nieważne, czy tam jest strata, czy nie. Jest tutaj jeden, czyli to jest profit. Lecimy z nim na upgrader. Myślę, że te trzy itemki na 800 zł niech sobie poleci. Na 13% na takie rękawiczki. Tutaj niech poleci. No i niestety nie siada. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Nera.